Asyryjczycy konstruują nową broń do zdobywania twierdz. Taran nie ma w sobie nic z subtelności konia trojańskiego, ale efekt jego działania jest bardzo podobny. Umożliwia wtargnięcie do zamkniętego obszaru. Taran to ciężka drewniana belka, czasami okuta z jednej strony metalem, któremu niegdyś nadawano kształt baraniej głowy. Jego jedynym zadaniem jest przełamanie fortyfikacji miasta lub zamku. Najprostszy taran niosło kilku żołnierzy. Rozpędzali się oni i uderzali nim w cel z całą siłą, na jaką mogli się zdobyć. Kluczem do sukcesu była prędkość, dlatego też późniejsze tarany poruszały się na kołach. Z czasem broń ta stawała się coraz bardziej wyszukana. Jednym z ważniejszych przykładów jest taran asyryjski, zbudowany około 1000 roku przed naszą erą. Był on zawieszony na osłoniętej drewnianej ramie, która zabezpieczała załogę przed atakami obrońców twierdzy. Do ochrony przed zapalonymi strzałami używano mokrych skór lub ziemi. Taranem osadzonym na kołach łatwiej było manewrować. Pomimo przemian w sztuce wojennej, tarany nadal pozostają w użyciu. Montowane są na pojazdach wojskowych, natomiast policja posługuje się metalowymi taranami ręcznymi, do których obsługi wystarczy jedna osoba. 46 miast i niezliczone wioski Ezechiasza oblegałem i zdobyłem. Senacheryb, król Asyrii.